Siemanko, ja jestem Milan i witam was bardzo serdecznie w moim kolejnym filmiku informacyjnym odnośnie mojej nowej serii z gry Podróż. Proszę Państwa, zanim wam opowiem, co i kiedy seria się zacznie odbywać i tak dalej, chciałbym wam powiedzieć jedną bardzo, bardzo ważną informację. A taką informację, że wiem, pamiętam, miała być nowa też seria z vlogu motocyklowego, ale jakiś czas temu pisałem wam na YouTubie, w społeczności, na Facebooku, na fanpage'u i tak dalej, że no niestety ze względu pogody, niestety póki co ta seria nie może się odbyć, bo co chwilę u mnie jest burza, deszcze, upały i tak w kółko. Od 3 tygodni w ogóle ta pogoda się nie zmienia. No i ja również nie jestem w stanie tego jako tako zacząć nagrywać, no bo boję się po prostu wyjechać na drogę, że mnie zaraz złapie deszcz. Ale to nie jest temat tego filmu, chciałem wam tylko przypomnieć, jaka jest sytuacja. Więc dlatego postanowiłem, że zacznę nową serię z gry Podróż. Co mogę wam powiedzieć na temat tej gry? Gra jest spoko, ale co ciekawe, jest bardzo dziwna i jest bardzo krótka. Przypuszczam, że z tej gry wyjdzie jakieś może 3-4 odcinki max po pół godziny. No i chciałem właśnie taką serię nagrać, bo również nie mam takiej serii na swoim kanale, więc bardzo serdecznie zapraszam was na tą serię nową, która odbędzie się już jutro. Jutro się pojawią już pierwsze odcinki z tej gry. A tymczasem ja się z wami żegnam i do usłyszenia w nowej serii Podróż. Na koniec tego filmu chciałbym wam jeszcze powiedzieć, że ta seria, która miała się odbyć, czyli vlog motocyklowy, ja tej serii nie odwołuję, ale po prostu muszę trochę poczekać na lepszą pogodę, bo jest no po prostu teraz totalna dupa, za przeproszeniem. Więc jako tako na razie jeszcze vlog motocyklowy się nie zacznie, no bo nie mam po prostu do tego warunków. Tak swoją drogą również wleciał filmik informacyjny, że rozpoczynam też taką serię z vloga motocyklowego. Dam wam z ciekawości jeszcze w opisie link do tego filmu, więc zapraszam was do oglądania. Tymczasem ja się z wami żegnam, trzymajcie się i pa pa.